Dla mnie kobiecość to jest coś, co, czego ja doświadczam i też tak o tym opowiadam na dwóch płaszczyznach. Pierwszą z tych płaszczyzn to jest płaszczyzna ciała, czyli tego, co się wiąże z naszą płcią odczuwaną biologicznie, a mianowicie z wszystkimi tymi cechami, które są cechami biologicznymi, czyli z piersiami, z narządami rodnymi, z waginą i to, jakie ja mam do tego podejście, czyli tak bardzo mówiąc już wprost, jaki mam kontakt z tymi elementami mojego ciała, które świadczą o kobiecości biologicznej, czyli z piersiami, właśnie z waginą, no, mówię o tych zewnętrznych elementach. I, i to jest jakby pierwszy taki element, kiedy ta kobiecość dochodzi właśnie przez to, jak traktujemy swoje piersi jako element ciała, jak się z tym czujemy, jak je nosimy. Bardzo wiele dziewczyn, kobiet ma na ten temat różne ukryte przekonania, kompleksy albo i nie i cały czas chcemy, żeby one były większe, mniejsze. Tak samo jest z pupą i w ogóle pewnie też będziemy o tym trochę więcej później mówić, ale jakby ciało kobiece jest bardzo obwarowane wszelkiego rodzaju wytycznymi, normami, standardami, w każdej kulturze trochę innymi, ale w każdej kulturze one są. W związku z czym jakby bardzo trudno jest odszukać to, co jest kobiece, ponieważ kultura nam nakłada swoje. Ale wracając do kobiecości, to jest ten pierwszy element, kiedy kobiecość można poczuć, taki bardzo fizyczny, biologiczny, związany z płciowością i z seksualnością w ciele. A drugi etap kobiecości, znaczy drugi etap, jakby druga płaszczyzna kobiecości, to jest właśnie ta, która jest związana z tym, co psychiczne, czyli z tym, co w głowie, co w uczuciach i co w emocjach. I to jest taka sfera, która jest związana z moimi myślami i przekonaniami na temat tego, jaką kobietą jestem, jaką kobietą chciałabym być i jaka jest moja rola w tym świecie jako kobiety. Taniec jest takim elementem, który od zarania dziejów pojawia się w każdej kulturze. W większości kultur jest bardzo mocny, był bardzo takim elementem związanym właśnie z elementem kobiecym, jakby dedykowanym kobietom. Oczywiście były też tańce i grupy tańców dedykowane mężczyznom i też takie, do których kobiety nie miały wstępów, ale generalnie w większości kultur taniec był domeną kobiet. Tak jak na przykład medytacja i takie formy bardziej jogiczne są utożsamiane z tą męską energią, z tą męską energią, która dąży do um, przekształcania ciała i do um, jakby zmiany, do y, trenowania go. Um, jakby w kontrze do tego stał taniec, gdzie jest to bardziej element taki żywy, żywiołowy, bardziej związany z twórczością. Ja tutaj odnoszę się do tańców plemiennych albo różnego rodzaju tradycyjnych, czyli nie do takich tańców, które są związane ze sztuką, taką jak na przykład sztuka baletowa, czy nawet taniec towarzyski, bo są to tańce, które One są bardzo mocno obwarowane techniką. Ja, ja sama miałam kontakt z techniką akurat tańca towarzyskiego przez dwanaście lat i rzeczywiście to jest, jest bardzo mocno taniec oparty na technice, na wszystkich detalach, ustawieniu ciała. Natomiast w takich tańcach, które się właśnie wiążą z jakąś kulturą, czyli które bezpośrednio pochodzą z kultury, w których nie ma aż tyle obwarowań technicznych, jest więcej interpretacji, wtedy kobiecość może rozkwitać. Dlaczego? Ponieważ jest to związane z twórczością i z takim przeżywaniem tego, co się w danym tańcu pojawia, z przeżywaniem siebie i z tym, co się pojawia pomiędzy tym, co jest w muzyce i tym, co jest w moim ciele, czyli z tą interpretacją. To jest bardzo ważne, jakby na styku tych dwóch elementów, czyli mnie jako, jako ciała, jako osoby i muzyki, rytmu, pojawia się coś, czemu można nadać kształt i formę. To jest związane z twórczością, która też nieodmiennie jest związana, e, związana z, z kobiecością.
Mhm.
E, Także to jest taki element, który rzeczywiście bardzo mocno wiąże kobiecość z ciałem, z rytmem, z tym właśnie, czego możemy doświadczać. A żeby rozluźnić się, potrzeba czasu, relaksu i dobrej atmosfery. Czyli żeby uwolnić ciało od napięć, potrzebne jest przede wszystkim bezpieczne otoczenie. Czyli takie, w którym ja się czuję w miarę komfortowo, bo takiego stuprocentowego komfortu to, to raczej rzadko jest, jest to możliwe, ale tak, żeby się w miarę poczuć komfortowo, czyli na sali, która jest przyjemna, z nauczycielem, nauczycielką, którzy nam pasują, bo też różnym ludziom pasują różni prowadzący.
Mhm.
Jakby dawać sobie trochę łagodności, czyli delikatnie próbować. Ja zawsze na moich zajęciach zachęcam do tego, żeby próbować i sprawdzać siebie w różnego rodzaju ruchów i zachęcam do tego, żeby jakby coś zrobić bardziej, więcej, mocniej, ale zaraz potem zachęcam do tego, żeby puścić. Czyli to jest takie, są takie dwa etapy, czyli najpierw musimy czegoś ciało nauczyć i spróbować to poczuć, a potem musimy mu odpuścić i pozwolić, żeby to, ten rytm, muzyka same zapracowały. I tak się dzieje. To najczęściej jest związane z tym, że trzeba jednak dać trochę czasu. Ale ja Wam mogę tak opowiedzieć króciutko taką moją historię jakby właśnie um, ulepszania swojej techniki tanecznej właśnie związanej z tańcami afro, afrokubańskimi. A najczęściej miało to miejsce tak, że po każdym mocniejszym treningu, kiedy ja się nowych rzeczy uczyłam, kiedy przychodziły mi one z trudem i wiązało się to z jakimś wyrzeczeniem, niechęcią, a wyobraźcie sobie, że na przykład byłam na Kubie na wakacjach, na które sobie pojechałam na trzy cztery tygodnie, przy okazji chcąc się czegoś fajnego nauczyć, ale generalnie jestem tam na wakacjach i chodziłam sobie na lekcje, gdzie dostawałam bardzo mocny wycisk i kiedy już moje ciało w ogóle nie chciało iść i czuło, że tego nie zrobi, ja tak sobie myślałam, no i O cholerę, ja to w ogóle robię, po co? Zupełnie po co mi to? Czasami miałam tak, że się tak bardzo sfrustrowałam, bo każda nowa rzecz wymaga odrobiny cierpliwości, że powiedziałam, dobra, koniec, teraz już tego nie robię. I po jakimś czasie, czasami to mijał tydzień, czasami mijały dwa, czasami mijało pół roku, ten ruch po prostu w ciele jakby się osadzał i to często nic nie robi. Wracając do naszego tematu, czyli do tych bogiń, to one też um, łączą się z naturą w taki sposób, że każda z nich jest symbolem jakiegoś elementu żywego w naturze. I tak na przykład Oczun jest symbolem albo panią rzek i wód słodkich, zbiorników, wszystkiego tego, co się wiąże ze słodką wodą. To jest jej element. To są takie elementy w przyrodzie, gdzie ją można spotkać. Jemaja z kolei, czyli ta druga bogini, ona ma kolor niebieski, jest związana z wodą słodką, czyli z tym, co się jest w morzach, w oceanach i w takich większych zbiornikach. A Oja jest utożsamiana z wiatrami, czyli z taką siłą też żywiołem, która, która jest bardziej pomiędzy ziemią a niebem, która nadaje siłę, ma też element kształtowania i jej jest właśnie bardziej wiatr. Czyli też jakby nawet w tych pierwotnych kulturach kobiecość albo pewne elementy kobiecości są utożsamiane z różnymi elementami ziemi. Każdy taniec albo większość tańców w pierwotnych kulturach jest bardzo mocno związane z bębnami. A bębny mają taką moc poruszania takich najgłębszych warstw duszy, psychiki, dlatego że ich rytm umie wprowadzać w trans i też bardzo przypomina bicie serca i poprzez różnego rodzaju uderzenia w bębny wytwarza się taki bardzo głęboki dźwięk, który wibrując przechodzi do, do wnętrzności.
Mhm. Mhm.
Jeśli kiedykolwiek miałyście okazję być na takim jamie bębniarskim jakimkolwiek, bo oczywiście w świecie bębniarskim też jest bardzo wiele różnego rodzaju bębnów, historii, sposobów grania, muzyki i tak dalej. Natomiast niezależnie od tego, jaki to jest rodzaj muzyki, to każde bębny wywołują pewnego rodzaju trans, czyli w, jakby generują wibracje, które jeśli na przykład jesteśmy w małym pomieszczeniu i ja kiedyś miałam tę okazję bardzo mocno poczuć, one się przenoszą przez podłogę e, aż do ciała i wtedy całe ciało zaczyna wibrować.
Mhm.
Dlatego też taniec bębniarski, czy tam taniec do bębnów, a taki jest taniec do, do orishas, bardzo mocno ludzi porusza, zwłaszcza ludzi z naszego kręgu kulturowego, czyli mówię o kręgu europejskim, ponieważ myśmy to troszkę zatracili, czyli w naszej muzyce, w naszej kulturze odeszliśmy bardzo daleko od jakiegokolwiek rodzaju bębnu, znaczy no, Mało bębnów, ale jakichkolwiek takich przygry, przygry, przygrywajek, które by wybijały rytm, czy jakichś tamburynów, bębnów, trójkątów, czegokolwiek, co by nadawało rytm.
Mhm.
Myśmy od tego bardzo daleko odeszli. Dlatego pewnie też jest w nas taka, taka tęsknota za tymi bębnami, bo tańce afrykańskie jakiegokolwiek rodzaju są bardzo popularne w Europie i coraz bardziej popularne, właśnie dlatego, że potrzebujemy mieć takie środowisko, w którym możemy skontaktować się ze sobą, poczuć bicie swojego serca i pozwolić ciału wprowadzić się trochę w stan takiego transu i takiego zapomnienia. Dlatego to jest ta, ta, takie mocne narzędzie, ponieważ i, i to też pewnie już trochę się ustosunkuje do jednego z pytań, wtedy można zapomnieć o sobie.
Mhm.
Można go znaleźć na YouTubie, jest tam kilka filmików, w szkołach tańca bardzo mało się tego uczy, ale już trochę jest. W Warszawie, w Krakowie można to znaleźć.